Charles Manson, syn prostytutki, większość swojego życia spędził w więzieniu, a nie na wolności. Według niektórych teorii jego losy mogły się zmienić w związku z projektem CIA o nazwie MK Ultra. Rząd podobno chciał sprawdzić, czy za pomocą LSD można stworzyć kandydata mandżurskiego, osobę potencjalnie całkowicie kontrolowaną, wykonującą powierzone zadania, a następnie nie pamiętającą niczego z tego, co zrobiła. Manson miał otrzymać zwolnienie warunkowe, a jego kuratorem został doktorant z Uniwersytetu Kalifornijskiego w Berkeley, Roger Smith. Mimo że Manson wielokrotnie łamał warunki zwolnienia, pozostawał na wolności. Niektóre źródła sugerują, że mógł otrzymywać od rządu nie tylko LSD, lecz także szkolenie z zakresu technik manipulacji i kontroli nad ludźmi. W ten sposób, według teorii, powstała niesławna rodzina Mansonów. Powszechnie znana jest sprawa morderstw Tate LaBianca, podczas których zginęło 6 osób. Istnieją też przypuszczenia, że Manson i jego rodzina mogli być powiązani z nawet 12 innymi zabójstwami, rzekomo w ramach eksperymentów kontrolowanych przez CIA.